Siemanko, z tej strony Xtemi i zapraszam was do kolejnego odcinka z gry StarCraft Remastered. Oczywiście na start zachęcam do łapkowania w górę filmu, jeżeli się podoba, subskrypcji kanału, jeżeli jesteście nowi, wraz z dzwoneczkiem, żeby nie pominąć innych fi- filmów na moim kanale oraz live'ów, które też się pojawiają, i możecie napisać krótki komentarz. A my lecimy z wielkim atakiem, naprawdę wielkim. Nie dało się więcej wojska zrobić, gdzie ja tutaj zrobiłem. Wracamy do gry i atakujemy. dwa, trzy, cztery, pięć. Tu, tu, tu. Wlatujecie. O, tu możecie, tu możecie, tu możecie dawać. Raz, sześć. Dawać też tu wlatywać. Tu, tu. Tu dziewiątka, ósemka, siódemka, szóstka. Wszystko niszczycie. Wszyscy macie tam bić. Hmm, tu tylko nie wiem, który to byli. O, tu trzy byli. Okej. Wlatywać, wlatywać. Tam, tam, te wieżyczki. Tu, tu dawać to wszystko. Mhm. Dobra. Coś takiego. Niszczyć to, niszczyć to, po prostu niszczyć. Tutaj, dawaj to. Od razu niszczyć go. Mhm. Tu dwójka, trójka, tak. Niszczyć ich, niszczyć ich. Okej. Mm. Dobra. Piątka, no, no nawet tutaj, tak. Szóstka też tu podleci, tu, tu, tu. Dobra, to mi niszczyć wszystkie te budynki. Jedynka, dwójka, trójka, czwórka i piątka też tu niech niszczy to. Mhm.
Protosi przypuścili ostatni atak, by odeprzeć nas od ruin świątyni Cerebraci. Musisz ich powstrzymać jeszcze przez jakiś czas.
Mhm. Dobra. Okej, niszczyć mi to. Aha, i teraz tutaj muszę do... O Boże święty. Dobra. Lecimy. Mam nadzieję, że ten lotniskowiec jakoś tutaj przetrwa. Mhm. Jedynka, dwójka, okej. Tu w ogóle ci nic nie robią, no ale dobra. Mm, niech oni tu podlecą, sprawdzić, co tu jest, nie? Mhm. Tu, tu, o, właśnie, tego możecie niszczyć. Jedynka, dwójka, trójka, tak, tu. Tu są jeszcze jakieś budynki, dawaj. Hmm. Tu są jeszcze jakieś budynki. Okej, niszczyć mi to. Yy, tu podlecieli, dobra. Niszczą, niszczą. Yy, piątka, piątka, tu wlatujecie, tu wlatujecie. Yy, szóstka, tu coś jest, tu jest coś, dobra. Okej, jedynka, dwójka. Tutaj, okej.
Wydarzeń zapoczątkowanych dawno To nie do końca. Albowiem Protosi są pierworodnymi dziećmi Xel'Naga, obdarzonymi czystością formy. My zaś jesteśmy ich drugimi dziećmi, pobłogosławionymi czystością esencji. Zaprawdę nasze dwie rasy są jedynie dwoma połowami całości i już wkrótce staniemy się jednością. A wówczas cały wszechświat poczuje gniew wiecznego roju. Albowiem oto nadchodzi dzień sądu ostatecznego.
Okej, czyli nie trzeba było wszystkiego niszczyć, bo i tak, i tak tutaj, prawda, zwyciężyłem w tej misji, ostatniej misji Zergów. Okej. Ja miałem surowce, budowle, jednostki, to miałem potężnie to. Plemię Ara bardzo słabo, plemię um, Akile bardzo też słabo i tutaj Velari miało dużo więcej, no ale oni byli na samym końcu, tak? Czy będzie jakiś film? Będzie.
Ciekawie to wyglądało, bardzo ciekawie. Jak te zergi tak wychodzą z tej ziemi. Bardzo fajny film. Ehm, cóż, ja powiem wam tak. To została kampania Protosów, której nie chciałem halo zaczynać, więc anuluj. Przepraszam, myślałem, że tu misje mi się tak pokażą, jak na przykład u Terran, nie? Ale tam jest yy, właśnie od razu kampania. Zostali Protosi, yy, których dokończę dopiero wrócę do StarCrafta, ale później, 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 bo teraz będzie seria z Days Gone'a. Mówiłem o tym na live'ie i nie tylko na live'ie. Więc teraz wracamy do Days Gone'a, skończymy Days Gone'a, potem skończymy StarCrafta i Protosi później będą właśnie ogrywani. A ja, jeżeli wam się podobał film, to lajkujcie, subskrybujcie kanał, jeżeli jesteście nowi, wraz z dzwoneczkiem, żeby nie pominąć innych filmów na moim kanale <clears throat> oraz live'ów, które też są na, na moim kanale. <laughs> I możecie też napisać miły komentarz. A ja dzięki i na razie. Hej! I sorki, że taki krótki odcinek.